Ale było śmiesznie, jakby ktoś nas źle policzył, pomylił się w kolejności na przykład.
Wiesz co, ja umiem liczyć do 10 akurat, także z tym nie ma problemu. Nie wiem jak ty.
Ja też generalnie umiem, zazwyczaj przynajmniej. Tak 9 na 10 w sytuacjach uda mi się policzyć.
No okej, dobrze. A czy mogę zacząć ten podcast, żeby mieć już go z głowy?
Nie wiem, możesz, zaczynaj, rób co chcesz.
<clears throat> Czekaj, bo nie robiłem tego <laughs> strasznie długo, w związku z czym...
<laughs> Skup się. Wdech, wydech.
Ja nie wiem, czy ja się potrafię jeszcze przywitać, ale wrestlingowe Boże... No, wrestlingowe Boże, kurwa, a to będzie...
Oj Boże, Boże.
Oj Boże, poczekaj, <clears throat> jeszcze raz. <clears throat> Wrestlingowe Słowo Boże 3, witamy was po tej jakże krótkiej przerwie, rzekłbym, że kilkudniowej, spowodowanej tym, że Tomek szuka nowej nazwy dla podcastu i ustaliliśmy, że nie nagrywamy, dopóki Tomek nowej nazwy nie znajdzie. Jak widzicie, na waszych ekranach nazwy dalej nie ma, ale mamy dzisiaj wielką okazję do tego, żeby porozmawiać po raz kolejny, ponieważ Tomek się musi wyżalić. A nigdy nie widziałem go takiego gotowego do nagrywania podcastu. Natomiast po tym, co zobaczył podczas main eventu Hell in a Cell, stwierdził, że musi się gdzieś wypłakać i stwierdził, że to będzie odpowiednia platforma. Także ja jako człowiek, który na podcastach zjadł zęby, dzisiaj mu tą platformę udostępnię i ten odcinek mógł się nazywać Najlepszy tydzień w historii wrestlingu. Nazywać się tak nie będzie, przez to jak ten tydzień się zakończył. I ja mam dzisiaj taki plan, o którym Tomek nie wie. On w ogóle myśli, że ja mu coś dzisiaj zrobię i tak naprawdę coś mu zrobię. <laughs> Ale plan jest taki, że ja się generalnie zgadzam z tym, co on chce powiedzieć, natomiast tak w ramach trochę adwokata diabła będę dzisiaj stać w opozycji do niego na temat tego main eventu.
Dobrze się zapowiada.
Także będę się starać bronić decyzji, dlaczego WWE zabukowało ten main event w taki sposób, jaki zabukowało, chociaż jestem z niego niezadowolony, ale tak, żeby trochę ubarwić ten odcinek. Także co się zmieniło w ostatnich 10 miesiącach, bo nie wiem, kiedy był ostatni odcinek, zakładam, że z dobre 10 miesięcy temu.
W marcu chyba, coś takiego.
No to mamy koło 7. No ja jeden, co się zmieniło u mnie, to to, że siedzę właśnie ze swoim własnym pasem tag teamowym, ponieważ w międzyczasie moja kariera wrestlera rozwinęła się do tego stopnia, że wygrałem pas. I właśnie w nim siedzę. A jak rozwinęła się twoja kariera?
Gratulacje.
No właśnie, także przejdźmy do main eventu Hell in a Cell.
Tak w ogóle a propos teraz ta nazwa w końcu Wrestlingowe Słowo Boże ma sens, bo teraz się czuję w takim konfesjonale, gdzie mogę się wypłakać rzeczywiście i powiedzieć o tym, co mnie zabolało ostatnimi czasy.
Znaczy, no generalnie powiedzmy sobie szczerze, że my planowaliśmy wcześniej nagrywać. To nie jest tak, że my nie chcieliśmy kontynuować tego podcastu, bo my chcieliśmy go kontynuować, tylko no, nasze życie się tak rozjechały standardowo. To jest główny problem w sytuacji, kiedy ludzie, dorośli ludzie z dorosłymi
Żyć mi.
moja życie też jest dorosła, mają inne rzeczy do roboty i brakuje czasu na pewne rzeczy. No nie ma z tego pieniędzy, w związku z czym nie mają motywacji. No ale Tomka dzisiaj Seth Rollins i WWE zmotywowały, w związku z czym hej, jesteśmy Żyjemy i nie.
Bardzo mi się tylko podoba, że to, co nas zmotywowało do nagrania, to nie była WrestleMania, nie było to SummerSlam, nie był to debiut nowej federacji wrestlingowej, nie była to nawet najlepsza walka w historii, czyli...
Znaczy, powiedzmy sobie szczerze, mnie ten main event nie zmotywował do niczego, tak? Ja wcale nie pomyślałem po obejrzeniu tego main eventu dzisiaj rano, że będę nagrywać podcast. To była ostatnia rzecz, o której pomyślałem, szczerze mówiąc. Myślałem, że będę ja.
O czym pomyślałeś w takim razie po obejrzeniu tego main eventu?
Nie wiem. Znaczy, no trochę cringe rzeczywiście. Mam wrażenie, że tak no, z czysto wrestlingowego punktu widzenia, ja wiem, że oni starali się opowiedzieć jakąś historię, natomiast historia, którą nam opowiedzieli, no chyba nie pasuje nikomu, w związku z czym
Nie, dlaczego? Publika brzmiała na zadowoloną na koniec.
no to teraz właśnie, bo tak, okej, pewnie większość osób wie, o co chodzi, natomiast w main evencie Hell in a Cell doszło do walki, w której Seth Rollins podjął, który jest aktualnie mistrzem Universal i tu spoiler alert, dalej jest mistrzem Universal, walczył z nowym, odmienionym Brayem Wyattem, który walczył jako The Fiend i walka zakończyła się przez dyskwalifikację,
Hell in a Cell. Tak, przypominam, dobrze usłyszeliście, w Hell in a Cell.
co no i to jest ta jedna rzecz, której ja wybronić nie mogę niestety, bo tego nie rozumiem, no to nie ma usprawiedliwienia, bo ta walka zawsze jest promowana, przynajmniej ja to tak odbieram. Ja może oglądam inny wrestling, ja może oglądam inne rzeczy, ale ta walka zawsze jest promowana w ten sposób, że tam się może wydarzyć wszystko, tam nie ma żadnych zasad i tam niech się dzieje, co się chce. No mieliśmy Micka Foleya zrzucanego z góry tej klatki i to się nie kończyło dyskwalifikacją, gdzie wszyscy myśleli, że ten człowiek nie żyje, a tutaj generalnie nagle, no, uderzyłeś młotkiem w krzesło, to idziesz do domu, idziesz do pani za karę, no więc tak, to jest chyba największy bullshit w tym wszystkim, to DQ. Dało się to inaczej rozwiązać, ale
Moim zdaniem nawet nie to DQ było bullshitem, chociaż moim zdaniem, bo to jest już drugi rok rzędu, kiedy Hell in a Cell kończy się w jakiś dziwny sposób, bo rok temu skończyło się w ogóle bez wyniku. Więc
Jak się skończyło? Bo ja wypieram z pamięci takie rzeczy w ogóle, w związku z czym ja nie wiem, co było w zeszłym roku.
zazdroszczę. W zeszłym roku, jeżeli dobrze pamiętam, to walczył Romek z Braunem o pas, o ten sam pas. Nagle pojawił się Lesnar i wszystkich zabił i to był koniec gali.
No okej, no ale ja szanuję, no zabijającego Lesnara szanuję. Swoją drogą, jeszcze tak zupełnie dywagując od tego, mieliśmy w tym tygodniu dwie dziwne walki i ta pierwsza wcale już nie jest taka dziwna. Bo Kofi stracił pas po jednym F5, na które po prostu sam wskoczył i to jest taki typowy booking Brocka Lesnara, który bardzo nie lubimy, chociaż mnie się cały czas podoba, ale to już moje preferencje personalne. I jakby ktoś powiedział, że to był bullshit, to zapraszamy 2 dni później na niedzielę i macie lepszą zabawę, ale tak, to jestem tutaj adwokatem, w związku z czym ty mówisz, co ci się nie podoba, a ja będę starać się w jakiś sposób to kontrargumentować. Także go on. No co masz dzisiaj w zanadrzu? Chciałeś płakać, ja mówię ja. Jak zawsze.
No bo nie dajesz mi nawet dojść głosu, no to.
Właśnie ci daję, no proszę.
Dobra.
Będę polerować swój pas.
Chciałem tylko powiedzieć na wstępie, że oglądam ten dziwny sport od 98 roku i chyba nigdy.
Rozrywka sportowa.
Rozrywka sportowa. I nigdy nie byłem tak zły chyba po żadnej gali jak w dniu dzisiejszym.
No, dlatego tu muszę siedzieć teraz.
Więc jeszcze nawet olać tą dyskwalifikację.
No.
Ale sam obrazek, jak wpakowali nagle do ringu sędziowie i chcieli zakładać Braya Wyatta na nosze i go wynosić z tych noszy, jest kompletnie komiczny.
Znaczy...
Bo jeszcze bym rozumiał, jakby ta walka zakończyła się dyskwalifikacją. Też, nie wiem, Rollins próbuje go, nie wiem, zabić, cokolwiek.
Kto?
Rollins. Seth Rollins.
Rollin. Powiedzieć Rollin.
<laughs> Keep rolling, rolling, rolling.
Ale nie krępuj się, nie denerwuj się, to się kameruje tylko i wiesz. I tak tego nikt nie będzie słuchać, także spokojnie. Mów, możesz się mylić.
Na szczęście jestem bardzo spokojny, więc słyszysz, to super.
Nie wiem, słyszę.
Jakby jeszcze była taka sytuacja, że na koniec Bray w końcu, nie wiem, on by zabił Rollinsa i jego by zdyskwalifikowali, jeszcze to by było jakoś do przeżycia.
No ale co jest złego w tym, że służba medyczna przyszła ratować swojego zawodnika, który został technicznie rzecz biorąc no prawie zabity wszystkim, co było do zabicia.
Ale wiesz co, bo technicznie to ja nie wiem, czy ten człowiek, którego chcieli ratować przed umarciem, on w ogóle żyje według storyline'u. Więc
No ale wiesz co, no okej. Ja wiem, że to jest moje bronienie diabła, no ale to tak mimo wszystko mówimy tutaj o rozrywce sportowej, gdzie w dzisiejszych czasach każdy zdaje sobie sprawę z tego mistycyzmu, który był te x lat temu, jak Undertaker się pojawiał, tego mistycyzmu już nie ma.
no,
I my cały czas wiemy, ta postać jest prowadzona w ten sposób, że my cały czas wiemy, że ten Fiend to jest alter ego Braya Wyatta.
no.
To nie jest tak, że to jest ktoś inny, tylko jak Fiend wchodzi do ringu, to jest podpisane The Fiend Bray Wyatt. Także my wiemy, że to jest Bray Wyatt, w związku z czym tak naprawdę No właśnie,
No ciężko od nie wiedzieć, bo przy każdej możliwej okazji mówią, że to jest Bray Wyatt dalej.
no więc właśnie, no to z racji tego, że to jest mimo wszystko Bray Wyatt i to jest mimo wszystko zawodnik, który ma swoje dziwne alter ego, no każdy ma jakieś w życiu jazdy, no on ma taką jazdę i ma taki fetysz, okej, szanuję, miewałem gorsze, w związku z czym no trzeba udzielić mu pomocy w takiej sytuacji.
<laughs>
Ja wiem, z perspektywy postaci The Fienda, zabija to trochę jego otoczkę, ale chwilę później on mimo wszystko zabił tego Setha Rollinsa, chwilę wcześniej przyjął jakieś 48 curb stompów,
W porywach do 50.
więc wiesz, no akurat jeżeli chodzi o to, kto stracił na tym wszystkim najwięcej, to Bray Wyatt, czy The Fiend, nie stracił nic. Okej, ja wiem, że wszyscy chcieli, żeby on ten pas wygrał. Ja też bardzo chciałem, żeby on ten pas wygrał, bo gość jest na fali. I tak czy owak ja uważam, że
Nie zgodzę się, że Wyatt nic na tym nie stracił, gdyż to, co się stało, zabija całe jego momentum.
nie zabija, bo
Gdyż nikt.
Zabija, gdyż nikt nie będzie pamiętać po tej gali, że nie wiem, że Wyatt dobrze wypadł, czy że jego postać jest dalej zajebista, tylko wszyscy będą pamiętać gigantyczny bullshit, w którym brał udział.
No ale wiesz, że to generalnie to, co ludzie pamiętają, to jest kwestia tego, to co ludzie chcą pamiętać, bo mamy do zapamiętania dwie rzeczy. Możemy zapamiętać dwie rzeczy. Możemy zapamiętać to, że gość przyjął tyle, ile Brock Lesnar nie przyjmował i kickoutował za każdym razem po jeden i na końcu jeszcze zabił Setha Rollinsa.
No.
Albo możemy pamiętać to, że no generalnie to był bullshit, tak? No walki Brocka Lesnara to też jest bullshit, a z perspektywy czasu nikt o nich tak nie mówi, no a każda walka jest taka sama. Bo co różni...
No dobrze, no Lesnara też nieraz wynosili na noszach, też się zdarzało.
No ale... No dobra, no ale co różni tą walkę, ten bullshit od tego piątkowego na smackdown?
Wszystko.
No ale obie, to były oba bullshity, które nie miały prawa tak wyglądać, no ale jednak.
To nie no, w piątek na SmackDown wydarzyła się normalna walka, którą można po prostu mogła się komuś nie podobać, to jak zabukowali Kofiego. I to jest wszystko.
A tu nie miałeś walki. Tu miałeś gościa, który wszedł do klatki z potworem, który jest ponad jego możliwości i zrobił wszystko, żeby tego potwora zlikwidować.
Okej, i potem powiedzieli, że jednak za bardzo skopałeś mu tyłek, przegrywasz.
Walczył o przetrwanie.
Dyskwalifikacja. Bo chciałeś go uderzyć młotkiem, podczas gdy tamten drugi wyciągnął wcześniej jeszcze większy młotek, ale to było okej.
Fajny był ten młotek, ten Braya Wyatta swoją drogą.
No, było spoko, no.
Lubię takie młotki. I oni podkreślają, jaki ciężki jest ten młotek w ogóle, no. Chyba z dykty zrobiony, ale to nie, szanuję. Słuchaj, ja generalnie jestem zdania, że na dzisiejszym Raw, które prawdopodobnie jak to będzie w internecie, to już będzie po tym Raw, Fiend pojawi się i zabije 7 osób i nikt nie będzie pamiętać o tym, że on w ten sposób nie przegrał tej walki, bo on
Więc no. No. Tu się kompletnie rozjeżdżamy, gdyż moim zdaniem powinni teraz Wyatta schować ponownie do szafy na jakiś miesiąc.
moim zdaniem nie powinni. Moim zdaniem na tej fali to jest w tym momencie, to jest tak trochę taka, moim zdaniem będzie taka sytuacja, jak jest movement Daniela Bryana, który generalnie nie był wcale over, dopóki w bullshitowy sposób w 18 sekund nie przegrał na WrestleManii po jednym finisherze. I publika nagle stwierdziła, hej, halo, nam się to nie podoba, bo Daniel Bryan zasługuje najwięcej, w związku z czym będziemy stali za nim. Jedyne, co się teraz wydarzy, to jest to, że rzeczywiście publika będzie za Wyattem jeszcze bardziej niż była.
Okej, tylko... A będzie? Czy po prostu właśnie teraz przestała być?
Będzie.
Gdyż to był ten moment kulminacyjny, w którym Wyatt powinien wygrać ten pas.
Nie. Nie, będzie. Oczywiście będzie jeszcze bardziej. Na złość Vince'owi i całej reszcie publika będzie w tym momencie za Wyattem jeszcze bardziej. Jedynym zawodnikiem, który na tym stracił, jest Seth Rollins. To jest koniec face'owego Setha Rollinsa. To był zły face'owy Seth Rollins.
bo to generalnie jego face'owy run z pasem był straszny, natomiast w tym momencie, okej, ja się zgadzam, natomiast w tym momencie ten gość nie ma prawa bytu jako face'owy mistrz.
Wszystkie jego face'owe runy z pasem były straszne.
On nie ma prawa bytu jako face'owy zawodnik w tym momencie, po tym, co zrobił ostatniej nocy, a do tego jego finisher, to w tym momencie to powinni schować do szafy na kilka lat.
Ja bym kikał to po jego finisherze na tym etapie.
No więc właśnie, więc wiesz, no Bray Wyatt jest tym, który przegrał najmniej na tym wszystkim. Ba, mam jeszcze jedną teorię na temat tego, dlaczego to było dobre rozwiązanie.
O, hit me.
No wiesz co, no ja w przeciwieństwie do ciebie mam jakieś argumenty, mimo tego, że wcale nie chcę tego bronić, ale ilu z was, powiem w czasie przyszłym, włączyło Raw tylko i wyłącznie po to, żeby zobaczyć, jaki jest follow-up do tego, co się wydarzyło na Hell in a Cell?
Nikt.
No, a ja myślę, że ty to zrobisz jutro rano, specjalnie wstaniesz i będziesz ciekawy, co WWE wymyśliło i co się wydarzyło, jak próbują się wyratować.
Wiesz co? Nie, jestem ciekawy, ale bardziej jestem ciekawy, jak bardzo będą chcieli uratować swój własny tyłek tym razem.
Ale oni nie muszą nic ratować.
No właśnie obawiam się, że backlash może być dosyć spory.
To nie ma. Controversy creates cash. I tutaj w tym momencie to kontrowersji sprawi tylko i wyłącznie tyle, że ludzie zainteresują się tym Raw jeszcze bardziej niż pewnie by się zainteresowali po tym, gdyby ten Bray Wyatt po prostu ten pas wygrał i będą ciekawi tego, jak ta sytuacja się rozwinie.
Nie, nie zgodzę się z tobą, gdyż cały czas publika WWE chce czegoś nowego.
No ale masz prawo.
W końcu dostali coś nowego, świeżą postać, postać ciekawą, postać inną od wszystkiego. Dali mu walkę o pas, to był moment, żeby mu dać ten pas, to byłaby ta zmiana. Jednak finalnie okazało się, że WWE zapędziło się jak zwykle w kąt i nie ma jaj, żeby kontynuować to, co zaczęli. W związku z tym wymyślili sobie taką stypulację i taki finish do tego, jakiśmy dostali.
Nie, no.
I teraz, zamiast czegoś nowego, dostajemy Wyatta, który jest o dwa kroki do tyłu w stosunku do tego, co był wczoraj. Dostajemy dalej Rollinsa z pasem, który jest jeszcze 15 kroków wstecz do tego, co był wczoraj. I nie ma tu żadnej zmiany, więc po co ja mam oglądać to Raw? Po co ja mam sprawdzać, co się jutro wydarzy, skoro ja wiem, że tak naprawdę nic się nie zmieni. A teraz przed nami jest Survivor Series, więc pewnie znowu będą budować przed kolejną walką Setha z Lesnarem, więc bardzo nowe, świeże wydarzenia.
Sefa a że mistrz kontra mistrz.
Dokładnie, no.
Nie, myślę, że to będzie zwykła międzybrandówka jak zawsze. Widzisz, ja do tego podchodzę zupełnie inaczej. Ja do tego podchodzę w ten sposób, że jestem bardzo ciekawy tego, co się wydarzy tej nocy, bo coś przez Main Event Hell in a Cell coś się na pewno wydarzy. Nawet wcale bym się nie zdziwił, no mogą być słowa prorocze, może nie są, gdyby nagle ten Bray Wyatt przyszedł i ten pas wygrał dzisiaj w nocy na przykład. Żeby podbudować go jeszcze bardziej jako potwora w tym momencie.
Okej.
No gość wczoraj dostał tyle, w nocy dostał tyle, ile mógł.
Jeżeli teraz zabukują rewanż i Wyatt wygra ten pas, to okej, to uznam, że sobie poradzili z tą sytuacją. Że to jest najlepsza rzecz, którą mogą w tym momencie zrobić. Gdyż jeżeli zabukują rewanż i Wyatt znowu nie wygra tego pasa, to jest to kolejny bullshit. A najgorsze, co mogą zrobić, to Rollins wychodzący i mówiący, jak to ciężko walczy i wrzucającego nowego, nie wiem, pretendera do pasa w Arabii Saudyjskiej, a zobaczymy kolejny funhouse po prostu uśmiechniętym Wyattem, Finn kogoś zabije i tyle. I w sumie było co było, nikt już o tym nie pamięta.
Ale no właśnie, i to jest to, moim zdaniem to jest piękno wrestlingu i moim zdaniem to jest to, co i tak to się może wydarzyć. Ludzie o tym za chwilę zapomną. Nie takie monstery, nie takie monster heely przegrywały w taki sposób i ludzie o tym zapominali po tygodniu. Braun Strowman w czasach, kiedy był bukowany na totalnego niszczyciela, gdzie był na szczycie i wszyscy zastanawiali się, jak on tego pasa nie wygrał, przegrywał walki w równie głupi sposób czasami i ludzie o tym nie pamiętają po czasie i to nie jest problem, żeby zbudować go jeszcze raz do tego, żeby zagrażał wszystkim.
Wiesz co? No.
To jest wszystko kwestia i wyłącznie bookingu i pomysłu.
Ale
W związku z czym,
tak, tylko że jego nie trzeba bukować, jeszcze, budować jeszcze raz, gdyż ta postać już była zbudowana.
no ale Fienda też nie trzeba budować.
Wystarczyło tylko po prostu ostatecznie pociągnąć za sznurek do końca i dać mu ten pas, który...
No ale on ten pas dostanie.
Okej, może i dostanie, to w takim razie skoro planują dać mu go później, to po co bukowali tą walkę teraz? Naprawdę, niech mu rzucą Aleistera Blacka do pokonania, kogokolwiek, no już nieważne, byle kogo. Po co teraz? A jedyne po co tą walkę wrzucili teraz, to ponieważ Halloween, więc mamy potwora w klatce, światełko czerwone, bójcie się.
Ja też będę walczyć na Halloweenowej gali.
No właśnie, ty też jesteś jak potwór, więc to się spina wszystko w całość.
To prawda.
Dokładnie, ale przypomnij sobie sytuację, co było z Royal Rumble 2014.
O kurwa. Patrz, ja nie pamiętam Royal Rumble 2019. No ale słucham, oświeć mnie, co było w 2014 roku?
No to było to, co Batista wygrał. Też był bullshit. I też wydaje mi się, większość pamięta. Ja wiem, że ty się nie liczysz, bo ty masz pamięć w ogóle geriatry.
A czekaj, to był to, co on tam nie miał być, a jednak to było to Royal Rumble, co miał Daniel Bryan wygrać?
To było to Royal Rumble, gdzie wszyscy liczyli na Bryana, a finalnie wygrał Batista.
No to właśnie to powiedziałem.
Rok później też był taki sam bullshit, znaczy może to był średni bullshit, ale też był to bullshit, jak wygrał Romek. Po prostu wyrzucając pół Royal Rumble jednocześnie i przybiegający mu Rock na pomoc na koniec. To była taka sama reakcja.
No.
No, więc ludzie pamiętają takie.
No i co? No i Romek się wybronił, Batista się wybronił, WWE się...
Ile zajęło Romkowi wybronienie się? Bo to był start tego, że wszyscy zaczęli na niego buczeć. Ile mu zajęło wybronienie się z tego?
No nie wiem, za krótko.
<laughs> Za krótko.
Moim zdaniem
Tylko jakieś 5 lat.
wszyscy byli dalej na niego buczeć. Sorry, Roman.
Ja wiem, że ty lubisz Romana, ja nie lubię.
No. Czemu? Nie no, lubię Romana. Czy jest mi obojętny na tym etapie jak 95% rosteru WWE, ale to jest inna sprawa.
No, no. O. No widzisz, mnie jest obojętne 100, więc...
Nie, myślałem, że 99.
A to kto mi jest nieobojętny?
Nie wiem, ktoś na pewno.
Shinsuke Nakamura.
Shinsuke Nakamura, dokładnie.
Jego nie trawię, to nie jest mi obojętny, to jest nienawiść, w związku z czym tak, masz rację, 99% rosteru, nie dbam o nich w ogóle, 1% nienawidzę. Konnichiwa, Shinsuke!
To jest rasistowskie bardzo i nie idźmy w tą stronę.
No ale przepraszam, no ludzie się nie spodziewali niczego innego od mojego powrotu na scenę podcastową, w związku z czym jak już jestem, to trzeba żyć według swojego gimmicku, no.
No to akurat prawda, no. Ale ty teraz jesteś mistrzem, ty powinieneś być, wiesz, na jakąś wyższą poprzeczkę sobie stawiać.
Pff, proszę cię, Nakamura to jest żadna poprzeczka.
No nie. Czempionie. No w sumie fakt.
No. No.
Teraz to. Ale pelerynę ma przynajmniej, więc taki plus dla niego.
To niech odlatuje na niej, no.
Nie wiem, w każdym razie, już tak, żeby nie kręcić się wokół tego tematu, bo już nagrywamy, widzę, już z 15 minut.
Ej, co to już, tak?
Nie wiem, czy już, ale chciałem tylko podsumować, że czapka z głów dla WWE, bo w ciągu jednej walki zabili tak.
Znaczy, ja chciałem się...
Może nie do końca zabili, ale na pewno popsuli wiele rzeczy. Popsuli Wyatta, spierdolili całkowicie Setha, spierdolili jego finisher i stypulacja Hell in a Cell jest kompletnie dla mnie martwa. Gdyż
Wiesz co, ale to jest tak, powiedz mi, czy stypulacja Last Man Standing jest dla ciebie martwa?
tak.
Aha.
Znaczy jest przebukowana na pewno aktualnie w WWE.
No ale czy uważasz, że jest to martwa stypulacja?
Nie wiem, jest to obojętna stypulacja. To jest.
Okej.
Last Man Standing jest stypulacją WWE, która jest jakby poziom wyżej od normalnej walki.
Nie, bo generalnie chciałem tylko powiedzieć, że ludzie nazywali Last Man Standing martwą stypulacją i taką, która nie ma już w ogóle sensu, po tym jak John Cena zakleił Batiście nogi i ten nie mógł wstać, mimo tego, że mógł wstać. No ale miał zaklejone nogi, więc no c'est la vie. I ludzie też mówili, że to jest w tym momencie koniec Last Man Standing i tyle.
Ludzie przesadzali wtedy.
No ale tak samo teraz ludzie przesadzają o Hell in a Cell.
No ale co innego, kiedy w walce, kiedy może się wydarzyć wszystko, nagle przegrywa przez dyskwalifikację, bo skopałeś komuś za bardzo tyłek. A co innego, że ktoś po prostu kogoś pokonał zgodnie z zasadami.
Ale ta dyskwalifikacja nie była spowodowana... Ale ta dyskwalifikacja nie była spowodowana tym, że on go uderzył młotkiem w głowę w krzesło.
A czym była spowodowana?
Spowodowana była tym, że coś w Sethie pękło i gdyby nie zastopowali tej walki, to zrobiłby mu krzywdę, no.
Aha. Czyli to przez emocje prawdziwe, tak? Przez pasję dla tego sportu.
No, nie przez pasję dla tego sportu, przez prawdziwą chęć zrobienia komuś krzywdy. To jest generalnie, to tylko i wyłącznie to DQ pojawiło się dlatego, że Seth Rollins przekroczył granicę, której przekroczyć nie powinien i gdyby ta walka nie została zastopowana, to prawdopodobnie doszłoby do czegoś gorszego. I w ten sposób to było sprzedawane, no. I w ten sposób to będzie sprzedawane.
To jest, wiesz, to jest taki typowy snap, gdzie gdzieś coś w gościu pękło i gdyby tej walki nie zastopowali, no to...
Okej. Czyli jak Triple H łamał młot Vince'owi na jego głowie, który się dosłownie złamał w pół, to to nie było przekroczenie granic.
No nie, bo to nie było przekroczenie granic, które były TV14 czy coś. No Seth Rollins to było przekroczenie granic TV PG, więc...
Ja rozumiem tą historię. Ja rozumiem tą historię. Jest to po prostu jedna z głupszych historii, jaką ta federacja opowiedziała.
O Jezus, no ale no to ja się mówię, że ja się zgadzam z tym, że to było głupie. Natomiast ja ci staram się to jakoś, wiesz, argumentować dlaczego i jak to będzie sprzedawane. To jest tak, że gość zrobił mu taką krzywdę, jaką mógł, nie robiąc mu w ogóle krzywdy, w związku z czym, gdyby tej walki nie zastopowano, to gość wyjąłby na przykład nóż, no i albo maczetę, nie?
Mhm.
No i w tym momencie zacząłby go trzymać tak, no bo to tutaj generalnie to jest taki poziom emocji, tak.
Okej, to jakby na końcu, nie wiem, przybiegła policja i aresztowali Rollinsa, to może by to miało nawet i ręce i nogi, co mówisz.
No ale nie mają za co, ponieważ walka się zatrzymała w takim momencie, że nie muszą go aresztować.
A powinni może, powinni.
No równie dobrze za każdym razem jak Wyatt kogoś atakuje, to go za napaść powinni, wiesz.
To byłoby ciekawe zobaczyć Wyatta w kajdankach.
Tak. Tak, list gończy na początku każdego Raw, list gończy. Czy ktoś widział Braya Wyatta?
Ja rozumiem, co chcą mi sprzedać, co będą chcieli mi sprzedać, aczkolwiek gówno sprzedane w tego, nie wiem, w wstążce dalej jest gównem.
W sreberku, w wstążce, wiesz co?
W sreberku.
A życzę ci, żeby ktoś ci kiedyś dał w prezencie gówno we wstążce, naprawdę, no. Żebyś nie będziesz wiedzieć, że to jest gówno.
Ale no właśnie, bo w sreberku jeszcze możesz się oszukać, a jak będzie tylko wstążka, to od razu będziesz widział, co to jest. Więc moja analogia była trafna.
No i tu też się oszukasz. I tu też się oszukasz.
Nie oszukam się.
Słuchaj, jak spotkamy się za kolejne 9 miesięcy przy kolejnym odcinku podcastu, to zapytam się ciebie, co myślisz i wtedy powiesz mi zupełnie coś innego.
No okej, dobra. Mogę ci powiedzieć, że się wybronili z tej sytuacji, ale na pewno nie oznacza, że powiem, a w sumie nie, w sumie ten finish jednak spoko był, jednak doceniam, szanuję.
Ale to nie był spoko finish. Ja tego zupełnie nie neguję, natomiast ja myślę, że ludzie jak zawsze mają tendencję do przesadzania.
No, być może, ale jeżeli cała publika skanduje AEW, skanduje refund, <laughs> to myślę, że
O ile... Słuchaj, powiem tak. Refund to bym wziął.
ja również bym wziął, mimo że nie wydałem ani złotówki na to.
Ale za oglądanie AEW to uważam, że to jest większa kara niż ten main event. Dziękuję.
Tu właśnie teraz <laughs> przekroczyliśmy więcej dislike'ów niż lajków na YouTubie.
No to zapraszam na moje prywatne fanpage albo na grupę Wrestling Polska. Powiem wam, dlaczego gardzę fanami AEW.
Tak, link do profilu Grzegorza na Facebooku będzie w opisie poniżej.
A wszystkie ładne panie mogą pisać na maila.
Dobra, okej. Myślę, że nie ma co się rozwodzić specjalnie na tym.
Dobrze.
Tak jak mówię, jest to gigantyczny bullshit i pozdrawiam Vince'a, ale spoko.
Ja chcę tylko zapytać, wypłakałeś się?
Nie wiem, tak naprawdę to przeszło mi w pracy, ale tak, jest, niech będzie, jest mi lepiej.
Lepiej ci jest czy nie?
Dziękuję za wysłuchanie.
No to proszę. Szkoda, że to tylko ja musiałem wysłuchać, bo nikt więcej tego nie wysłucha, ale no, słowo się rzekło, obiecałem ci, że dam ci platformę.
Dziękuję, dobry człowiek z ciebie.
Mimo tego, że dałem ci platformę, powiedziałeś mniej ode mnie.
Co ty więcej mówiłeś? <laughs>
A co ja poradzę? Ja jestem dobry w podcasty, no.
Jesteś dobry, niech ci będzie.
Wczoraj na treningu rozmawiałem o Attitude Movie z kimś i tak jakoś dzisiaj się wstrzeliłeś w nastrój.
Widzisz, trafiłem twoją taką potrzebę trochę podcastową.
Tak, znaczy nie trafiłeś w potrzebę, ale generalnie
Ten jakiś taki płomek zapłonął lekko, delikatnie u ciebie wczoraj i w tym momencie wchodzę ja.
tak, ponieważ wczoraj ktoś się mnie zapytał o bycie komentatorem albo coś, więc ja rzekłem, że miałem taki krótki epizod w swoim życiu, gdzie nawet to mi się zdarzyło, bo nie wszyscy tutaj na wyspie wiedzą o moich epizodach, czy to z Attitude Movie, czy to z KPW, czy to z DDW, w związku z czym zacząłem o tym mówić i tak potem rzuciłem okiem na ten, kiedy ostatnio było Attitude Movie, w którym wystąpiłem i to było Nikomania 3, w związku z czym to było z 10 miesięcy temu, myślę? Nie wiem, albo i więcej.
To nie tak dawno.
Chyba, nie wiem, nie pamiętam, nawet nie pamiętam. I tak jakoś ty się dzisiaj wstrzeliłeś z tym podcastem i stwierdziłem, a w sumie.
Czemu nie?
Dawno nie mówiłem do mikrofonu.
Jak się z tym czujesz? Lepiej ci teraz?
Ale co, z podcastami? Mi się zawsze dobrze żyło z podcastami. Ja nie zaczynałbym wrestlingowego Słowa Bożego, gdybym nie chciał prowadzić podcastów. Ja cały czas bardzo lubię robić podcasty i one mnie naprawdę sprawiają bardzo dużą przyjemność. Natomiast ja zazwyczaj nie mam na nie czasu i teraz zajęło mi 10 miesięcy na to, żeby sobie ten czas znaleźć, więc ludziom...
Tak jeszcze nam obu tyle zajęło, więc już się tak, wiesz, nie pucuj za bardzo.
Ja... No chłopie, no tak, ty i tak nie masz życia. Więc ludzie, którzy mają nadzieję, że pojawi się jakiś kolejny odcinek, gwarantuję wam, że się pojawi. <laughs> Natomiast nie gwarantuję wam kiedy.
<laughs> Czy to będzie w tym stuleciu, nie wiadomo jeszcze.
Jeżeli to jest tak, jeżeli uda nam się zrobić jeszcze jakiś odcinek w 2019 roku, to będę to uważać za sukces. Jeżeli nie, to życzę wam szczęśliwego nowego roku i wesołych świąt i do usłyszenia w 2020.
To co, tak kończymy? <laughs> To jest koniec?
No a co? No ja już chłopie, ja już jestem pożegnany do końca roku, to...
Okej. To prawdopodobnie to wszystkiego najlepszego.
No bo też się może, ale pożegnaj się.
Dużo zdrowia wam życzę.
Dobranoc.
Dobranoc, zamykamy.